Wyobraź sobie, że co miesiąc na Twoje konto wpływają pieniądze, niezależnie od tego, czy pracujesz, czy jesteś na wakacjach. W tej serii biorę pod lupę sektor finansowy i wybieram najlepsze spółki dywidendowe. Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Karol Natonik, a to jest seria budowy portfela dywidendowego. W tej serii omawiam poszczególne sektory gospodarki i typuję najlepsze spółki, które mogą trafić do takiego portfela dywidendowego i pozwolić mi żyć później, nie licząc na emeryturę z zusu. Na początek przejdę do omówienia wskaźników, którymi się kieruję przy wyborze tego rodzaju spółek. Pierwszy ze wskaźników to stopa dywidendy, czyli stosunek, ile dywidendy wypłaciła spółka do obecnej ceny jej akcji. Jest podawany w procentach, przyjmuje wartości od zera dla spółek w ogóle nie wypłacających dywidendy do kilkunastu procent dla spółek, które wypłacają dość wysokie dywidendy. Jest on uznawany za jeden z najważniejszych wskaźników, szczególnie dla osób, którzy zaczynają inwestować dywidendowo, ale nie powinniśmy do niego przykładać aż tak dużej uwagi, a wręcz zachęcam do tego, żeby nie przykładać do niego w ogóle praktycznie uwagi. Ważne, żeby po prostu jakąś tam dywidendę firma wypłacała. I posłużę się tutaj przykładem z mojej przyszłości, z mojej przeszłości inwestycyjnej, bo popełniłem błąd, inwestując właśnie w spółki, które wypłacały całkiem dużą jak na tamten czas dywidendę. Gdy byłem początkującym inwestorem, przeanalizowałem sobie rynek, znalazłem taki fundusz, który inwestuje w nieruchomości, domy socjalne w Wielkiej Brytanii o tickerze Soho i skupia się tak naprawdę na zarządzaniu tego rodzaju nieruchomościami. Pomyślałem sobie, że jest to dość perspektywiczny rynek, bo do Europy napływa coraz więcej uchodźców. Mieszkańcy oczekują od państwa, żeby budowało socjalnych mieszkań, żeby budowało mieszkań, które są dostępne na tani wynajem. Trend, który już nawet w Polsce zaczyna być obecny. Idąc tym tokiem myślenia, stwierdziłem, że jest to dość perspektywiczna branża, w którą chciałbym zainwestować. To Soho wypłacało pięć procent dywidendy, czyli miało stopę dywidendy na poziomie pięć procent. Całkiem niezła i, co no niestety na moją niekorzyść się okazało, praktycznie w ogóle się nie rozwijała. Obecnie kurs akcji Soho znajduje się na takich poziomach, czy niewiele wyżej niż na poziomach z dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy właśnie ten REIT wszedł na giełdę. Czyli inwestycja okazała się totalną klapą. Jeżeli w to Soho zainwestowalibyście w siedemnastym roku, w momencie gdy ta spółka weszła na giełdę, to dzisiaj zarobilibyście tylko po uwzględnieniu dywidend trzynaście procent, czyli bardzo, bardzo kiepski wynik. Z drugiej strony, jeżeli w tym momencie zainwestowałbym po prostu w najszerszy rynek akcji, czyli w akcje z całego świata, zarobiłbym w porównaniu aż sto trzynaście procent.
Czyli nie dość, że zainwestowałbym w wiele różnych akcji, czyli nie, nie dy-, zdywersyfikowałbym się, nie koncentrowałbym się na jednej pozycji, czyli byłbym znacznie bezpieczniejszy, to jeszcze znacznie mniej zarobiłem. Czyli inwestycja okazała się totalną klapą, a tak naprawdę problemem okazało się to, że nie wybierałem spółki, która się rozwija, która zwiększa swój biznes, która cały czas przejmuje konkurencję, r-, rozwija swoje kanały sprzedaży, robi coś nowego, wynajduje nowe, nowe rzeczy. Tylko zainwestowałem w jakiegoś operatora, który nie miał zamiaru pozyskiwać w ogóle nowych domów socjalnych, miał tak naprawdę czerpać tylko te przychody, które obecnie otrzymywał i w żaden sposób się nie rozwijał. W ten sposób stopa dywidendy tak naprawdę okazała się pułapką, bo zainwestowałem w coś, na czym realnie straciłem. Dlatego chciałbym Was przestrzec, nie szukajcie spółek z wysoką stopą dywidendy, szukajcie świetnych biznesów, które się rozwijają, które cały czas rosną, a przy okazji wypłacają jakąś tam dywidendę. Drugi wskaźnik, który chciałbym poruszyć, to współczynnik wypłaty dywidendy. Mówi on o tym, jaką część zysku netto firma wypłaca jako dywidendę. Przyjmuje wartości od zera do zwykle stu procent, czasami może więcej, ale przyjmijmy, że do stu procent. Przed Wami przykład spółki Pepsi, która na dany moment wypłaca około siedemdziesiąt procent swojego zysku netto jako dywidendę. Czyli można powiedzieć, że bardzo dużą część zysku netto wypłaca jako dywidendę, a na rozwój pozostawia tylko trzydzieści procent. W ten sposób możemy wiedzieć, że inwestujemy w spółkę, która już wypłaca dość dużą dywidendę, nie stać jej za bardzo na mocne zwiększanie jej, jeżeli nie zwiększa swoich przychodów. Także wiemy, że Pepsi może się okazać taką pułapką w przyszłości. Jeżeli miałbym celować, raczej przez analityków polecany jest taki poziom od czterdziestu do sześćdziesięciu procent. Ten przedział jest takim zdrowym, bo jeszcze około pięćdziesiąt procent zysku netto spółka ma na zwiększanie swoich przychodów, na rozwój działalności, a pięćdziesiąt procent jest wypłacane do akcjonariuszy. Ja raczej nawet bym powiedział, że preferuję spółki, które wypłacają znacznie mniej zysku netto jako dywidendę, a przede wszystkim się rozwijają. Pojawi się jeszcze kilka innych wskaźników, ale je już sobie omówimy w momencie pokazywania Wam spółek. Teraz chciałbym przedstawić, e, ostatni, który uważam za najważniejszy wskaźnik, czyli tempo wzrostu dywidendy. Omówię je na przykładzie Visy i Verizona, czyli dwóch spółek. Jednej to operator płatności, Verizon to usługi telekomunikacyjne. Załóżmy, że szesnaście lat temu kupiłeś Verizon i Visę. W tym momencie Verizon wypłaca Ci niewiele ponad pięć procent dywidendy, a Visa wypłaca tylko siedem dziesiątych procenta dywidendy, zero przecinek siedemdziesiąt cztery procent dywidendy. W takiej sytuacji Verizon wypada znacznie lepiej z perspektywy inwestora dywidendowego, no bo myślę sobie, będę otrzymywał ponad pięć procent dywidendy z tej spółki, więc jest to dy-, inwestowanie dywidendowe, będę dostawał całkiem dużo gotówki na moje konto.
A przypadek Visy, no to ta, ta dywidenda to są takie resztki tak naprawdę, zero przecinek siedemdziesiąt cztery procent, co to jest? Ale co najważniejsze, to w ostatniej kolumnie widać tutaj D I V C A G R, czyli tempo wzrostu dywidendy. Co roku Verizon przez te szesnaście lat zwiększał swoją dywidendę o dwa i siedemdziesiąt sześć setnych procenta. Czyli systematycznie z roku na rok ta dywidenda Verizona zwiększała się o trzy procent. Z drugiej strony Visa zwiększała swoją dywidendę z roku na rok o ponad dwadzieścia procent. I po szesnastu latach można posłużyć się takim wskaźnikiem, e, z angielskiego znanym yield on cost, czyli jaką mamy prywatną stopę dywidendy. Mówi on o tym, ile spółka wypłaca dywidendy w stosunku do ceny, po której my kupiliśmy tą spółkę. Czyli kupując szesnaście lat temu Verizona, który wypłacał w owym czasie trochę ponad pięć procent dywidendy, obecnie wypłacałby nam niewiele ponad osiem procent dywidendy. Całkiem przyzwoity wynik. Ale uwaga, gdybyśmy zainwestowali w tą Visę, która wyglądała na taką kiepską spółkę dywidendową, to dzisiaj ze względu na to, w jakim tempie Visa była w stanie zwiększać swoją dywidendę, otrzymywalibyśmy aż czternaście i siedemdziesiąt trzy procent dywidendy. Czyli nie dość, że prześcignęlibyśmy Verizon, to otrzymalibyśmy w tym momencie prawie dwa razy wyższą dywidendę w stosunku do ceny naszego zakupu. Z tego właśnie powodu to Visa jest atrakcyjniejsza, bo jako spółka się rozwija. I w tej serii właśnie chcę Wam pokazywać takie spółki, które się rozwijają, zwiększają swoje przychody, zwiększają swoje zyski. W konsekwencji również cena akcji rośnie i przy okazji dopiero wypłacają dywidendę. Dobrze, omówiłem wskaźniki. Teraz przejdźmy do tego, jak wygląda w ogóle sektor finansów. Pokażę Wam jeszcze raz grafikę, która pojawiła się w pierwszym odcinku tej serii, którego jeżeli jeszcze nie oglądaliście, zachęcam do obejrzenia, bo tam omawiam podstawy tej serii. Na grafice widzicie, jak podzielone jest uniwersum inwestycyjne, czyli tak naprawdę firmy analityczne podzieliły całą gospodarkę na jedenaście sektorów. Wśród nich znajdują się takie jak materiały, jak technologia, jak właśnie finanse, którymi dzisiaj się zajmiemy. Finanse dzielą się na trzy podstawowe branże, ponieważ sektor to jest ten pierwszy podział, ten najszerszy, i później sektory dzielą się na branże. W sektorze finansów mamy trzy branże. Banki to jest to, co możecie naj-, najlepiej kojarzyć, czyli usługi związane z bankowością. Następne są ubezpieczenia. Też dość jasna, zrozumiała branża, takie spółki jak P Z U, którym my płacimy systematyczną opłatę, a w przypadku gdyby coś nam się stało, to otrzymujemy my jakąś większą kwotę.
Oraz trzecia branża to usługi finansowe. Jest ona bardziej skomplikowana i złożona niż dwie pozostałe. To właśnie w usługi finansowe wpadają takie firmy jak na przykład Visa czy Mastercard, które możecie znać jako operatorzy całej sieci płatniczej. Ale poza nimi znajdują się tam jeszcze inne spółki, ale o tym za chwilę. Przed Wami dziewięć spółek z indeksu S and P pięćset, czyli arystokratów dywidendy, które spełniają to nasze podstawowe kryterium tej serii, czyli wypłacają dywidendę, rosnącą dywidendę od dwudziestu pięciu lat. To, na co zwracam uwagę w tej serii, to lata rosnącej dywidendy. Te lata wypłaty rosnącej dywidendy mówią o tym, jak spółka poważnie podchodzi do akcjonariuszy i czy tak naprawdę ma zamiar wypłacać rosnącą dywidendę. Nie ma żadnego parametru, który zobowiązuje spółkę, czy żadnej, żadnego dokumentu, który zobowiązuje spółkę do tego, czy będzie wypłacała rosnącą dywidendę, więc ja w moich analizach bazuję na historii. Jeżeli spółka udowodniła swoją wartość i wypłaca tą rosnącą dywidendę od wielu, wielu lat, od tutaj za dwadzieścia pięć przyjmuję taką świetną granicę, że spółki dołączają do takiego elitarnego grona. I jeżeli spółka wypłaca od tych dwudziestu pięciu lat dywidendę, to bardzo, bardzo prawdopodobne jest, że ona będzie chciała ten trend utrzymać i nadal będzie wypłacała rosnącą dywidendę. Niektóre firmy mają jakieś tam swoje polityki dywidendowe, które zakładają, że wypłacają na przykład pięćdziesiąt, siedemdziesiąt czy ileś tam procent zysku netto jako dywidendę, ale w żadnym wypadku nie zmusza ich to do tej wypłaty dywidendy. Jest to tylko jakieś tam wskazanie tego, co planują robić w przyszłości. Dlatego ja uważam, że ilość lat wypłaconej dywidendy tak naprawdę jest wyznacznikiem tego, jak spółka podchodzi do, te, do tego wypłacania dywidendy. Następnym wskaźnikiem są przychody spoza U S A, czyli czy spółka nie jest za bardzo narażona na to, że U S A coś będzie się działo złego, że wystąpi jakiś kryzys, nadejdzie recesja i staram się wybierać takie przedsiębiorstwa, które chociaż część zysku uzyskują spoza U S A i nie są tylko skupione na rodzimym rynku. Poza tym zwracam uwagę na kapitalizację. Kapitalizacja to tak naprawdę ilość akcji w obiegu pomnożona przez wartość, przez cenę akcji w obiegu, która mówi o wartości całego przedsiębiorstwa. Im większe, tym z reguły są to bardziej stabilne przedsiębiorstwa, dlatego też chciałbym, żeby raczej te firmy, w które inwestuję, a przypominam, mówię tutaj o portfelu takim z kierunkiem emerytalnym, z, który ma wypłacać mi dywidendę w przyszłości, który miałby się skupiać raczej na takich dużych, bezpiecznych przedsiębiorstwach, dlatego ta kapitalizacja jest dla mnie dość ważnym parametrem. Następnie dwie kolumny mówiące o Tempie wzrostu dywidendy, czyli to, co omawiałem na przykładzie Verizona i Visy. Analizuję to, w jaki sposób firma zwiększała dywidendę w przeciągu pięciu lat oraz w jaki sposób zwiększała dywidendę w przeciągu ostatnich dziesięciu lat. No i poza tym jeszcze dwa wskaźniki, które omówiłem wcześniej, jest to stopa dywidendy, czyli ten jaki procent ceny akcji jest wypłacany jako dywidenda, no i współczynnik wypłaty dywidendy, który mówi mi o tym, jaką część zysku netto spółka wypłaca jako dywidendę. Na końcu w ostatniej kolumnie przedstawiam rating, który wynika z tych właśnie wskaźników. Czyli mamy taką spółkę jak Aflac, która ma rating dwadzieścia jeden, a mamy na dole taką spółkę jak Identity, która ma rating siedem. Ten rating to taka liczbowa miara, która sugeruje nam, które spółki są lepsze pod kątem, y, takiego portfela dywidendowego zorientowanego na emeryturę, a które są gorsze. Także z tych naszych analiz wynika, że wartymi przeanalizowania spółki, y, to są przede wszystkim, y, to jest przede wszystkim Aflac oraz S and P Global, które uzyskały, y, najwyższy rating i to, że tak powiem, y, znacznie wyższy rating niż pozostałe spółki znajdujące się niżej w tabeli. Aflac to firma ubezpieczeniowa, czyli już wiemy, że wpada do tej jednej, jednego przemysłu czy jednej branży, bo industry to czasami tłumaczy się jako przemysł, wpada do jednej branży z sektora finansowego, do ubezpieczeń. Ubezpieczenia to świetny biznes, przynajmniej tak twierdzi Warren Buffett, jeden z największych guru inwestowania, i polegają one na systematycznym, cyklicznym pobieraniu płatności i w przypadku, gdyby coś się stało jakiejś pewnej osobie, wypłaceniu jej odszkodowania. Realnie biznes polega na tym, żeby, e, zbierać te premie, które są jak najwyższe i jak najbardziej unikać wypłaty odszkodowania, czyli stosować jak najwięcej klauzul, e, jak najwięcej wykluczeń, wyjątków, które sprawią, że będziemy w stanie podważyć jak najbardziej wypłatę tego odszkodowania osobie, która no, została poszkodowana. Aflac, pomimo tego, że jest spółką ze Stanów Zjednoczonych, to przede wszystkim zorientowany jest na rynku japońskim, bo to w Japonii Aflac, e, uzyskuje aż siedemdziesiąt jeden procent swoich przychodów. Jest numerem jeden, jeżeli chodzi o firmy, które ubezpieczają przed, e, tak naprawdę chorobami nowotworowymi. Poza tymi oferuje inne ubezpieczenia medyczne oraz ubezpieczenia na życie. W ostatnie dziesięć lat Aflac dał zarobić więcej niż S and P pięćset, czyli ten najpopularniejszy szeroki indeks akcji w Stanach Zjednoczonych. Aflac w tym czasie zyskał trzysta dwadzieścia procent, podczas gdy S and P pięćset tylko dwieście pięćdziesiąt procent. W przypadku tej spółki ryzyko to nadchodząca technologia czy sztuczna inteligencja.
E, z jednej strony możemy pomyśleć, że pojawią się samochody autonomiczne i jeszcze nie wiemy, jak tak naprawdę wy-, będą wyglądały polisy O C dla tego rodzaju samochodów. Okej, już takie pojawiają się na drogach w Stanach Zjednoczonych, w niektórych miastach, ale nie ma jeszcze takiego jednego modelu ubezpieczania tych samochodów, które są prowadzone autonomicznie. Więc tutaj może się okazać, że one będą w ogóle tańsze w ubezpieczeniu i będzie to mniej zyskowne dla firm ubezpieczeniowych, no, które chcą pobierać jak najwyższe premie. Potem te premie sobie inwestują, czy to w obligacje, czy w ogóle na rynku kapitałowym w jakieś akcje i w ten sposób sobie są w stanie zarabiać po prostu inwestując kapitał zebrany od kogoś, który później posłuży w niewielu przypadkach do wypłaty tego odszkodowania. W przypadku Aflaca mamy aż czterdzieści jeden lat rosnącej dywidendy. Bardzo dobry wynik. Należy zatem Aflac do grona elitarnych spółek, czy do elitarnego grona spółek nazywanych dywidendowymi arystokratami. Przychody spoza U S A to ponad siedemdziesiąt procent. No, tak jak mówiłem, spółka przede wszystkim skupia się na Japonii i to tam uzyskuje większość swoich przychodów. Kapitalizacja spółki to pięćdziesiąt siedem miliardów, co już świadczy o tym, że jest to naprawdę duże przedsiębiorstwo. W ciągu ostatnich pięciu lat zwiększała swoją dywidendę o ponad piętnaście procent w skali roku, a w ciągu ostatnich dziesięciu lat zwiększała tę dywidendę o ponad jedenaście procent w skali roku. Stopa dywidendy, no dla niektórych może okazać się mała, czy może wydawać się mała, dla niektórych całkiem, e, przyzwoita, e, wynosi niecałe dwa i dwie dziesiąte procent. Jak dla mnie to jest całkiem wysoka stopa dywidendy, szczególnie biorąc pod uwagę to, że firma wypłaca tylko dwadzieścia dwa procent swojego zysku netto jako dywidendę. Druga spółka, którą chciałbym Wam trochę przybliżyć, to S and P Global. Firma zajmuje się szerokimi usługami dla firm finansowych i działa w pięciu podstawowych obszarach. Pierwsze to Market Intelligence, czyli dostarczanie danych finansowych. Po prostu największe banki inwestycyjne, fundusze inwestycyjne licencjonują dane finansowe z S and P Global, dzięki którym będą opierały, na których będą opierały swoje inwestycje. W tym przypadku S and P Global ma ogromną przewagę. Ich dane są zweryfikowane i to bardzo dokładnie zweryfikowane. Jeżeli jakaś firma licencjonuje dane z S and P Global, to może być prawie w stu procentach pewna ich zgodności. Tam bardzo rzadko zdarzają się jakieś przypadki odstępstw od, e, danych realnych, a jednak jeżeli chodzi o dane finansowe czy inwestowanie na rynkach kapitałowych, to konieczne jest mieć pewność w oparciu o jakie dane się inwestuje.
Druga część biznesu S and P Global to ratingi kredytowe, czyli tak zwana ocena długu, tłumacząc na język polski. Załóżmy, że firma trzecia chciałaby sobie pozyskać kapitał. Załóżmy taki Orlen chce wejść na rynek, załóżmy w tym momencie chorwacki, postawić swoje nowe stacje benzynowe i potrzebuje do tego kapitału. Może skierować się do banku takiego jak P K O S A, P K O B P czy, czy do Millennium, poprosić o kredyt, pokazać tak naprawdę, ile zarabia, jakie są jego koszty i na podstawie tego jakiś tam, e, kredyt zostanie udzielony temu Orlenowi. Ale tego rodzaju kredyty udzielone przez banki są zwykle na znacznie wyższy procent niż mogłyby być. Drugą alternatywą dla Orlenu, gdy chce się w ten sposób rozwinąć, żeby zakupić stacje benzynowe czy, czy postawić nowe stacje benzynowe, jest wyemitowanie obligacji. Obligacja, czyli papier dłużny, który mówi o tym, że ja w tym momencie jako Orlen przyjmuję od Ciebie załóżmy sto złotych, a za rok wypłacę Ci sto złotych plus jakiś procent odsetek, albo można tę obligację wyemitować na rok, na cztery lata, na pięć lat. To jest tak naprawdę zależne od tego, jak sobie firma upodoba. Ale żeby wyemitować tę obligację, potrzebujemy jakiejś analizy, weryfikacji tej firmy, w jaki sposób ona prowadzi swój biznes, czy jest dochodowa, czy ma z czego spłacać te, ten kredyt, te, te tak naprawdę obligacje, czy nie ma z czego spłacać. I od tej analizy zależy to, na jaki procent te obligacje zostaną wycenione. Bo może się okazać, że firma jest bardzo bezpieczna, świetnie prowadzona, świetnie zarządzana i będzie musiała zapłacić tylko niewiele ponad stopę procentową odsetek, czyli załóżmy pięć procent, a w banku kredyt, który by dostała na rozwój tych stacji benzynowych, wyniósłby aż dziesięć procent w skali roku. Tutaj te pięć punktów procentowych robi ogromną różnicę w przypadku tego rodzaju inwestycji przy tego rodzaju firmach. Dlatego ratingi kredytowe są bardzo ważnym biznesem, a tak naprawdę w tej branży liczą się przede wszystkim dwie spółki i to jest S and P Global, którą właśnie omawiam, i Moody's Corporation, które mają aż osiemdziesiąt procent tego rynku. I co ważne, gdy to Moody's albo S and P Global wycenia Twój dług, czy ocenia go pod względem, jaki rating mu przyznać, jaki procent powinien pła-, powinien być płacony przez tą firmę, to rating nadany przez te dwie firmy pozwala uzyskać najniższe odsetki na rynku, dlatego wszystkie firmy chcą być oceniane albo przez Moody's, albo przez S and P Global, żeby móc płacić jak najmniej w odsetkach później od pożyczonego kapitału. No bo prościej jest zapłacić trochę więcej S and P Global czy trochę więcej do Moody's Corporation, niż później spłacać znacznie większy procent dla inwestorów. Trzecia branża to analizy dotyczące rynku surowców, czyli tak naprawdę Commodities Insight. Wszystkie parametry, które wyświetlają się w różnego rodzaju telewizjach inwestycyjnych, czy to w Bloombergu, czy Bloomberg Television, czy B B C, One są tak naprawdę licencjonowane z S and P Global, ale nie tylko. Wszystkie te, e, cyferki, które się wyświetlają, na przykład cena ropy, cena miedzi, tego jak, jakie są, e, kontrakty terminowe na ropę, wszystkie te dane są pobierane i przez te stacje telewizyjne, ale też przez wielkie banki inwestycyjne właśnie z S and P Global. Następnym punktem działalności jest mobilność. To jest tak naprawdę analityka dla rynku motoryzacyjnego. Firma S and P Global świadczy usługi doradcze w ramach automotive, e, różnego rodzaju analizy przyszłości, czyli przewidywania, mapują wartość, e, firm motoryzacyjnych. E, jest to dość niszowy biznes, niezbyt mocno powiązany z firmą, z tymi ich podstawowymi, e, z tą ich podstawową działalnością. E, dlatego S and P Global w przyszłości ma zamiar go sprzedać i nie chcę tutaj poświęcać więcej czasu na omawianie tego jednego punktu. Piątą częścią działalności firmy S and P Global są indeksy. Możecie kojarzyć najbardziej popularny indeks na świecie S and P pięćset, Standard and Poor's pięćset, który bierze swoją nazwę właśnie od firmy S and P Global, która go opracowała i która licencjonuje ten indeks. Czyli w momencie, gdy powstają różnego rodzaju fundusze albo gdy wy inwestujecie w jakiegoś rodzaju E T F-y, to emitenci tych E T F-ów czy tych funduszy płacą S and P Global za to, że mogą skorzystać, za to, że mogą się oprzeć na tym indeksie stworzonym przez S and P Global. Sama firma w długim terminie bije S and P pięćset na głowę. W przeciągu dziesięciu lat S and P Global wzrosło o czterysta sześćdziesiąt procent, w tym samym czasie S and P pięćset wzrósł o dwieście pięćdziesiąt procent. No i jeszcze przejdziemy sobie przez, e, wskaźniki, które tutaj, e, analizuję. Lata rosnącej dywidendy pięćdziesiąt dwa. To już świadczy o tym, że firma S and P Global nie tylko jest arystokratą dywidendy, bo przebiła barierę pięćdziesięciu lat wypłacania rosnącej dywidendy, a jest wręcz królem dywidendy, czyli jeszcze bardziej, czyli należy do jeszcze bardziej elitarnego grona spółek, które wypłacają dywidendy od ponad pięćdziesięciu lat. Następnie przychody spoza U S A, czyli czterdzieści, niecałe czterdzieści dwa procent, e, przychodów S and P Global pochodzi spoza U S A. Świetna dywersyfikacja. Około, e, sześćdziesiąt procent z U S A, czterdzieści procent spoza U S A. Bardzo, bardzo dobrze zdywersyfikowane przychody. W dużej mierze zależą od tych Stanów Zjednoczonych, które są tym głównym rynkiem kapitałowym, ale nie tylko. Następnie kapitalizacja. sto pięćdziesiąt pięć miliardów. No to prawie trzy razy większa spółka od Aflaca. Super. E, duża, e, kapitalizacja świadczy o dużej stabilności. Według mnie bardzo dobrze ta spółka spełnia to kryterium. Następne, wzrost dywidendy w przeciągu pięciu lat, niecałe dziesięć procent rok do roku, a przez dziesięć lat, e, ponad jedenaście procent rok do roku, czyli spółka w bardzo dobrym tempie zwiększa tą swoją dywidendę.
Za to stopa dywidendy, która obecnie wynosi zero przecinek siedemdziesiąt cztery, czyli bardzo mało, tak jak w przypadku Wizy omawianej w tamtym przykładzie. Jest to dość niski wskaźnik, który może wiele inwestorów dywidendowych właśnie odrzucać, ale za to spółka wypłaca tylko trzydzieści trzy procent swojego zysku netto jako dywidendę. No i rating, który uzyskała, to jest niecałe osiemnaście. Jest druga w kategorii tutaj w sektorze finansów. Jeżeli tak jak ja chciałbyś inwestować w spółki systematycznie wypłacające rosnącą dywidendę, to musisz mieć konto brokerskie. Jeżeli jeszcze nie masz konta brokerskiego, zachęcam Cię do wejścia na blog Independent Trader, założenia tam konta oraz przeczytania naszego artykułu na temat tego, jak wybrać dobrego brokera dla siebie oraz spisu polecanych brokerów. Wszyscy brokerzy, którzy znajdują się u nas na blogu, mają w swojej ofercie wszystkie te spółki, które tutaj się znajdują, także nawet jeżeli będziesz chciał sobie przeanalizować ten sektor bardziej dokładnie, czy inne spółki bardziej dokładnie, będziesz mógł śmiało wybrać takie, które przypadną Tobie do gustu. Dodatkowo, jeżeli założysz swoje konto w Saxo Banku albo w Exante i wpłacisz jednorazowo ponad jedenaście tysięcy euro, w takiej sytuacji otrzymasz trzymiesięczny darmowy dostęp do portfela tradera, czyli największej bazy inwestycyjnej w polskim internecie. Przejdźmy zatem do tego, którą spółkę rozważyć do takiego portfela dywidendowego. No i tutaj uważam, że mamy dwie możliwe drogi. Pierwsza z nich to mamy wiele lat do emerytury. Mamy dopiero dwadzieścia pięć, trzydzieści, może trzydzieści pięć lat, nawet czterdzieści będzie ok. I w tym momencie nie zależy nam na wysokiej dywidendzie. Według mnie w takim momencie możemy sobie pozwolić na zakup S and P Global, które wypłaca około zero przecinek siedem dziesiątych procenta dywidendy, czyli dość mało, ale w szybkim tempie zwiększa tą dywidendę i jest bardzo perspektywiczną spółką, czyli tutaj również kurs akcji może znacznie mocniej rosnąć. W drugim przypadku mamy trochę więcej lat lub już chcielibyśmy się utrzymywać z dywidend. Wtedy widzę tutaj więcej przesłań za tym, żeby jednak wybrać Aflac, czyli ubezpieczyciela, który koncentruje się na tych ubezpieczeniach medycznych przede wszystkim w Japonii. W ten sposób już zyskamy ponad dwuprocentową dywidendę i wciąż inwestujemy w spółkę należącą do elitarnego grona i którą wypłaca dywi-, i która wypłaca dywidendę, rosnącą dywidendę od ponad dwudziestu pięciu lat. Poza tymi dwiema omówionymi przeze mnie spółkami możemy również poddać analizie, e, kolejne z sektora finansowego, albo nawet skupić się na takich, które nie wypłacają od tych dwudziestu pięciu lat dywidendy, czyli na przykład Visie czy Mastercard, które ja prywatnie posiadam i uważam za bardzo dobre spółki dywidendowe. Ale niestety one nie spełniają tego podstawowego kryterium, żeby znaleźć się w tej serii, czyli dwudziestu pięciu lat systematycznie wypłacania rosnącej dywidendy.
Wymienione przeze mnie firmy tutaj w tym odcinku oraz kilka różnych innych arystokratów dywidendy z sektora finansowego oraz inne spółki, na które warto zwrócić uwagę, możecie za darmo pobrać z bloga Independent Trader. Wystarczy, że zarejestrujecie się na blogu i wejdziecie w zakładkę darmowe raporty, żeby pobrać zestawienie tych spółek, o których tutaj dzisiaj mówiłem, oraz kilku innych, których nie wymieniłem w tym, w tym materiale. Podsumowując, sektor finansowy daje nam możliwość wyboru ciekawych branż, z których według mnie warte udziału uwagi są te związane z ubezpieczeniami oraz usługi finansowe. Ja z wymienionych tutaj spółek wybieram S and P Global jako tą najlepszą spółkę dywidendową na lata. Zapraszam Was do następnego odcinka tej serii, który pojawi się niebawem na naszym kanale i w nim również przeanalizuję świetne, wysokiej jakości przedsiębiorstwa, tym razem już z innego sektora.
Zobacz nasze pozostałe produkcje i subskrybuj, aby być na bieżąco.